Cześć, witajcie na naszym kanale DadSon kropka p l. Dzisiaj szybki odcineczek. Na samej górze już mamy Mistrzostwa F C S O P P, mamy to w zestawie Kuno, mamy w Renzo, ale lecimy dalej, bo się później do roboty. Szukamy nowości, bo dzisiaj jest nowość, ja to już wiem, Eminem już był wczoraj, z szafki rapera też, Futurama, Snoop Dogg, dalej, dalej, panowie, dalej i nie ma mocni, dalej. Sabrina, e, w rytmie Fortnite powróciły motki, powiedz tak, buntowniczy nas, run down, szybkie stopy, jest, unikalny styl, mamy Billa numer dziesięć, jest to nasza nowość tego sezonu, Billa numer dziesięć, tak wygląda Billa numer dziesięć, jest też w wersji Lego, myślę, że bardziej okrągły to będzie, ale dobra, e, dziesięć obi kilof, e, do tego co jeszcze mamy, do tego mamy jeszcze trójkąt, plecaczek i malowanko. I to jest nowość tego sezonu za tysiąc pięćset fałdolców, więc niedużo, a fajnie to nadwygląda. Dalej zobaczymy, co jeszcze jest. Komanda Cieli, Izabela, Versa, Dynamo, Fanga, e, Gluciarz wrócił w zestawie, później Aura Ogniskowa, to już wszystko było, więc nic nowego nie ma, ale jeszcze zobaczymy tutaj. O, Rafa za osiemnaście czterdzieści siedem, bardzo fajna cena, macie sześćset fałdolców. No dobra, no to dzisiaj mamy jedną nowość. Wczoraj był Eminem, czy przedwczoraj, już nie pamiętam. Ej, co? Najfajniejsze, jeśli chodzi o sklep dzisiaj, mi się podoba. Bilet numer dziesięć. A wam? Piszcie w komentarzach. Elo.